Trzymając się tematów bliskich mojemu sercu, czyli psychologii, porozmawiajmy o warunkowaniu, o warunkowaniu instrumentalnym. To jest coś, na czym generalnie w większości krajów na świecie bazuje cały system edukacji. Inaczej rzecz ujmując, to jest taka zasada kija i marchewki, nagrody i kary. Czyli jeżeli zrobimy coś dobrego, dostajemy piątkę, szóstkę. Nie zrobimy zadania domowego, dostajemy lacza, pałę. No i w ten sposób jakoby utrwalamy takie wzorce zachowań jak pracowitość, punktualność, dokładność i inne. No więc skoro to warunkowanie instrumentalne działa w edukacji, dlaczego nie miałoby działać w innym obszarze życia człowieka, jakim często jest religia u wielu z nas? Zapytacie być może, no ale gdzie jest to warunkowanie? Gdzie jest ta psychologia tutaj? No zobaczcie, zgodnie z doktryną Kościoła katolickiego, jeżeli postępujecie zgodnie z zasadami, które ktoś tam wymyślił, jeżeli postępujecie zgodnie z tymi zasadami, to pójdziecie do nieba, będziecie żyć wiecznie, dostąpicie świętości. A co jeżeli będziecie grzeszyć? Co jeżeli nie będziecie przestrzegać tych zasad? Pójdziecie do piekła. Jest nagroda, jest kara. Więc skoro właściwie wszyscy gremialnie zgadzamy się na to, aby ten kij i marchewkę stosować w szkolnictwie wobec dzieci, dlaczego nie mielibyśmy się zgadzać na to, że Kościół to samo stosuje?
Cała doktryna chrześcijańska zbudowana jest wokół obietnicy. Sam Chrystus mówi: i każdy, kto dla mego imienia opuści dom, braci lub siostry, ojca lub matkę, dzieci lub pole, stokroć tyle otrzyma i życie wieczne odziedziczy. O tym nam opowiada Ewangelia Mateusza w rozdziale dziewiętnastym. On nie mówi: posłuchajcie mnie, a może was przekonam, abyście zmienili się, abyście mogli kreować lepszy świat, czyli tu i teraz. Nie. On roztacza konkretny, polityczny w zasadzie cel. Oferuje praktyczną korzyść. Bogiem w tej religii jest niezbyt inteligentny narcyz, który imprezował na ucztach, na których usługiwały mu kobiety, a on namawiał mężczyzn do przyłączenia się do niego, obiecując nową żonę, która da liczniejsze potomstwo. Więc i młodszą żonę na to wychodzi. Coraz starszy facet, aby móc mieć coraz młodszą żonę, musi być niezwykły. Użyjmy ogólnikowego słowa czarujący. Ale gdy nie masz żadnych atutów, tylko jesteś prostakiem gadającym ludziom głupoty, to musisz stworzyć właściwy system, który pozwoli sypiać u zamożnych ludzi i żreć na ich koszt oraz bezkarnie gwałcić dzieci i brać niewolników.
I z dzieci, i z dorosłych. Tym systemem jest religia. Jest ona uprzywilejowaną obietnicą, o tyle sprytną, iż nie możesz jej zweryfikować, gdyż otrzymasz ją po śmierci. Jest to niesamowite. Religia to system ściśle handlowy. Bóg ustanawia przepisy, aż sześćset trzynaście, którymi obwarowuje człowieka, a człowiek te przepisy wykonuje. Relacja człowieka z Bogiem jest jak stosunek poddanego z namiestnikiem. Przymierze Boga jest zawsze handlowe. Te zawarte w Starym Testamencie oferuje określone cele polityczne, śmierć wrogów, obiecaną ziemię. Te zawarte w Nowym Testamencie oferuje zamieszkanie w Królestwie Niebieskim. W obu przypadkach dokładnie za to samo. Za wykonywanie woli Boga, zatem woli wasala, woli namiestnika, woli kapłana. Poza tym moralnie jest różnica między zachęceniem dziecka do posprzątania pokoju w zamian za nagrodę, a straszeniem dzieci torturami. W bardzo niefajnym miejscu w zamian za posłuszeństwo. Więc tak, jest dużo złego, że stosuje to Kościół, bo on jest twórcą światopoglądu, a to światopogląd ludzki ma najznamienitszy wpływ na świat. Nie powinien on być ani amoralny, ani z gruntu chory. Normalny człowiek za niesubordynację nie zamknie dziecka w ciemnej piwnicy i nie wezwie sąsiada, aby gotował je w kotle pełnym smoły. Okazuje się, że w religii to nie problem. Sam Bóg, który cię ponoć kocha, za niesubordynację nakazuje cię zabić. Ale na tym kara się nie kończy. Co to, to nie. Po śmierci będziesz gotowany w smole przez wieki, tylko dlatego, że uraziłeś Boga. Ale Bóg cię przecież kocha. Najwyraźniej w jego metodzie wychowawczej nie chodzi o wychowanie, lecz wypracowanie skutku. To swoista deprawacja sensoryczna. Odizolowanie cię od zewnętrznych bodźców, umieszczenie w moralnej izolacji i poczuciu winy. Musimy rozumieć, o jakim światopoglądzie mówimy, bo przecież chrześcijaństwo jest fundamentem cywilizacji łacińskiej, w której żyjemy. Religijna moralność to nakazy i zakazy, a w dwudziestu siedmiu punktach nakaz zabicia, a w stosunku do samych dzieci bezpośrednio w trzech Bóg nakazuje zabić każdego, który złorzeczy ojcu lub matce. O tym nam mówi Księga Kapłańska w rozdziale dwudziestym. Ten terror wychowawczy jest na tyle ważny, iż powtarza to też w innej księdze, w Księdze Wyjścia. Zabijesz dziecko, które złorzeczy rodzicom. Jest to Księga Wyjścia w rozdziale dwudziestym pierwszym. Na tym jednak metoda nie wychowywania, lecz tresowania, wymuszania posłuszeństwa na dzieciach się nie kończy. Jest również zakaz zabicia typowo nieposłusznych dzieci, które Księga Powtórzonego Prawa nazywa krnąbrnymi. Mówi o tym Księga w rozdziale dwudziestym pierwszym. Religia ta nie jest filozofią, która roztacza przed tobą zargumentyzowaną alternatywę na moralność czy atrakcyjność życia, która może cię do siebie przekonać, ale bez obietnicy. Religia jest tak absurdalna i z gruntu niemoralna, że polega jedynie na karaniu i nagradzaniu. Kurde, przecież cała ta religia zaczęła się od wyrzucenia swoich dzieci z ogrodu za zerwanie owocu. Zaczęła się od zakazu i kary.
Ot i cała religia, doktryna, w której macie iść w kierunku wyznaczonym przez innych i obcych i dawnych wam ludzi. Mniej wiedzących, mniej rozwiniętych. I nie możecie tego zmieniać, bo to boski plan, a boskiej woli nie należy zmieniać. A my bez względu na upływający czas mamy być tylko jej wykonawcami. I jesteśmy. A dlaczego? Bo tylko wówczas dostąpimy nagrody życia wiecznego. Marchewka. A gdy nie będziesz posłuszny, to piekło, czyli kij. I jeszcze ci powiedzą, że ich Bóg dał ci wolną wolę. Tyle tylko, że wykonując tę wolę wolno, nie dostąpisz ich nagrody. Już chyba nie muszę dodawać, że oni nie dają żadnej wolnej woli. Zawsze pewna korzyść kusi. Tak działamy. Życie to pewna wymiana korzyści na różnych poziomach. Ale jeśli jako dorosły wmawiasz dzieciom, że gdy będą się dotykały, to pewien demon będzie obdzierał je ze skóry na żywca, to nie tylko jest to barbarzyństwo, ale i bardzo niebezpieczne. Ale jednocześnie udowadnia to fakt, iż chrześcijaństwo to bardzo płytka religia, która terrorem psychicznym musi zmuszać swych wyznawców do posłuszeństwa. Wartościowa filozofia nie potrzebuje takich narzędzi strachu. Zatem jeśli mogę coś powiedzieć ludziom, to odrzućcie każdą ideę, która chce was karać za czyny, które nie mają nic wspólnego z moralnością, lecz z bogobojnością, czyli z posłuszeństwem. Pamiętajmy, że tylko zdeprawowane życie potrzebuje nakazów i zakazów moralnych. Nie zamykajcie siebie w nakazach i zakazach moralnych. Gdy człowiek stanie się wyższy, nie będzie potrzebował zakazów i nakazów moralnych. Ale wówczas kapłan stanie się wrogi, bo Bóg, który potrzebuje nas bogobojnych, czyli posłusznych, wykonujących Jego wolę, stanie się zbędny.